Jest to autorski pomysł pana Michała Urbana zaprezentowania zbiorów archeologicznych w formie plastronów, czyli jakby słupów ziemi wyjętych i otoczenia tego właśnie gruzami miasta. Udało nam się połączyć aspekt historyczny, archeologiczny, edukacyjny.
Muzeum w Elblągu to ciekawe eksponaty pochodzące z dwóch stanowisk archeologicznych: Starego Miasta w Elblągu i dawnej osady handlowej Truso. Dzięki stale prowadzonym badaniom z każdym rokiem zbiory muzealne powiększają się o tysiące kolejnych przedmiotów. Muzeum to prężnie rozwijająca się placówka, o czym świadczyć może ostatnia wystawa. Elbląg Reconditus to nowatorska próba opowiedzenia dziejów miasta. Na tle zniszczonego II wojną światową Elbląga prezentowane są bogate muzealne zbiory. Dodatkowym komponentem nieustannie towarzyszącym zwiedzającemu są efekty dźwiękowe. Spoiwem wystawy jest film holograficzny ukazujący najważniejsze wydarzenia w dziejach regionu. Film stworzony przez elbląskich muzealników, wykorzystujący najnowsze technologie, jest unikatem nie tylko w skali kraju, ale i Europy. To trzeba po prostu zobaczyć.